Hmm, czy myślałeś kiedyś nad tym, żeby... Hmm, czegoś brakuje mi w moim domku. Hmm. Pewnej fajnej dekoracji, ale jakiej? Hmm, chyba kominka. Cześć i witam, to ja oczywiście VirQ, a to jest mój e, drugi odcinek z, e, z serii VirQ Przedstawia, to jest mój e, poradnik, jak zrobić kominek w Minecrafcie właśnie. Kominek się robi naprawdę łatwo, od razu już mówię, jak się go robi. Szybki i bardzo łatwy sposób. A więc tak, potrzebujemy oczywiście kamienne cegły albo jakiś inny kamień, oby się nic nie zapaliło. Potrzebujemy jeszcze oczywiście, yy, oczywiście jeszcze potrzebujemy krzemienia, który zaraz wezmę. Po krótkim cięciu. Tak, jestem po krótkim cięciu i zaczynamy. Dobra, a więc tak, musimy wykopać na tyle, ile chcemy długości. Nigdy nie... Pierwsza zasada to oczywiście wykopać, ale druga zasada, nie mieć niczego, co może się zapalić od ognia, czyli na przykład wełny. Czyli tak, kładziemy sobie tutaj to, tak. Teraz tu kładziemy sobie po prostu to. Oczywiście to jest przykładowy domek. Wy oczywiście możecie mieć większy i mieć więcej miejsca. I teraz po prostu zapalamy to i to. No dobra, to. No i gotowe. I mamy nasz piękny kominek. Oczywiście wy macie pewnie większe domki, więc wam się zmieści większy domek. Oczywiście dla ozdoby jeszcze możemy dodać tutaj też jakieś wydechy czy coś. Więc to by było na tyle w tym bardzo krótkim poradniku. Jeszcze raz tylko powtórzę, co jest potrzebne. Krze-, y, zapalniczka, netherrack, szkło, no i kamienne cegły. To by było na tyle. Ja się kłaniam. No i cześć. Siema.